Witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony oczywiście Snow i zapraszam na kolejny odcinek przygód Kaina oraz Raziela. Znajdujemy się obecnie niedaleko filarów, bądź też pilarów, w zależności jak kto woli na to mówić, w bardzo malowniczej okolicy. Jest to pięćset lat przed Kainem, a raczej przed tym, jak on się tutaj znalazł. Jakoś dziwnie zaczyna mówić. Bardzo malownicze miejsce, idealne właśnie na biwak, tylko że to był to biwak łowców wampirów. Wejdźmy tutaj, musimy znaleźć element ognia, ognia, tak. Tutaj już wiemy co i jak, standard, albo i nie wiemy co i jak. Liczyłem na układ taki sam jak był w poprzednich. Co się stanie? Okej, coś musimy zrobić, na pewno coś musimy zrobić. Hmm. Czy jak? Raziel. Dobra, chwyć może od tej strony, jeśli możesz. Nie, nie możesz od tej strony chwycić. Nie możesz w górę, w dół, w prawo, lewo. Hmm. Po tej stronie nic nie ma. Dookoła również nic nie ma. Nie możesz tego rozwalić. Nie. No to tylko uruchamia ogień. Tam u góry coś jest. Wskocz no na górę, mój chłopcze. Zobaczymy, co to jest. Okej, coś, co chyba będziemy mogli obracać. A raczej na pewno będziemy mogli obracać. Aha, ha, ha, ha. Raziel, skończ, skończ strzelać fochy. Chwyć to.
I teraz pytanie, czy jak ja wezmę, zrobię tak... Nie, trzeba to podsunąć. Pyk. Jeszcze nie. Dobra, masz. Okej, coś jest nie tak, jak być powinno. Liczyłem na to, że jak ogień na to buchnie, to to się zapali, ale nie. Czy coś tutaj jeszcze jest? Mm, nie. Nie, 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 nie. Skała, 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 lita skała. Dobra. Nie. Chociaż w sumie dobra, nie, stój tam. Raczej nie tam, tylko tu. Dobra, chyba wiem, jak to trzeba zrobić. Musimy usunąć, przynajmniej tak myślę, tą przeszkodę, która znajduje się przed tym czymś, co możemy przesuwać. Teraz. Teraz dosuniemy to do samego końca. Właśnie. Odsuniemy stąd. I to wystarczyło. Świetnie. Nie ociągamy się. Idziemy. Skocz. Znowu piękny tunel czasoprzestrzenny. Jaku, jakież to malowidła nas tu czekają?
I sought to unravel the mystery of my fate, and in this image lay my first clue. For this scene depicted the forging of the Reaver, the weapon destined to become my prison, and I recognized its maker. The years had changed him, but this was unmistakably the vampire Vorador, and in this era, he still lived. If I could reach him before Mobius's mob hunted him down, he would provide the answers I sought.
These images chronicled Vorador's creation.
Wow.
As I already knew, he had not been born a vampire, but had been turned by the infamous Janos Audron.
O, Janos.
But this mural suggested that Vorador's origins were even more significant. Apparently, he was the first human to whom the dark gift had been passed. This was the vampires' desperate bid to preserve their bloodline, for their enemies had cursed them not only with bloodthirst, but with sterility as well.
Mam nadzieję, że w tej części spotkamy Janosa i to spotkanie zakończy się o wiele milej niż w Soul Reaver dwa. Coś tu jest? Nie. Oddać mi mój element ognia. Okej, tym razem przynajmniej nie musimy zmieniać światów. Dobra, tam już są macki z tego co widzę. Przejdźmy się na razie naokoło, zobaczymy, czy tutaj są jakieś komnaty, które możemy pozwiedzać. Jest jedna. Wow! Nie chcę mieć z wami nic do czynienia, nie lubię was. Jeszcze ktoś? Ty. Tak nieśmiało podchodziłeś. O, shit. Trochę tu będzie zwiedzania. Co tutaj możemy zrobić? E, tak naprawdę nic tu nie możemy zrobić. Chociaż tutaj już coś widzę, co możemy. Tu Raziel. I czy to coś zmieniło? Nie. Co najwyżej wcisnąłeś to tylko, tak? Dobra, niech to będzie wciśnięte. Tutaj możesz wskoczyć, ale co to nam da? Drogę tutaj na górę. Hmm. Dobra, wyjdźmy z tej komnaty, zobaczymy, co jest w innych. Wyjdź. Dobra, tutaj jest droga zablokowana. Wow, nie chciałem spadać na dół, ale niech będzie. Dobra, macki sobie mogą tam być. Nie są dla nas specjalnym zagrożeniem. Tutaj nic nie ma. Wow, wow, wow. Wy wychodzicie aż tutaj, dobra, spokojnie, spokojnie. Hmm. Hmm, hmm, hmm. Coś tu możemy zrobić? Nie. Spadaj. Tutaj jest ściana, która zapewne poprowadzi nas na samą górę. Dobrze myślę?
Tak, dobra, na razie z niej korzystać nie będziemy. Spadać. Spadać, spadać, spadać. Okej, chyba jednak trzeba będzie skorzystać ze świata astralnego. Tutaj jeszcze są jakieś wrota, ale tutaj chyba byłem. Tak. Czy w tej klepsydrze jest to, po co przyszedłem? Gdzie jest ta klepsydra? Gdzie ona jest? Nie.
This spirit vessel was not yet activated.
Mhm.
Perhaps there was some means for me to awaken it.
Tak, Raziel. Do widzenia, do widzenia. Chciałbym zmienić świat. Dziękuję. Tam jest to, czego nie chcę. Gdzie były te kraty? Tutaj. I coż, cóż tutaj mamy? Tak naprawdę nic tu nie mamy. Co?
Approaching the tomb, I was met by the specter of the Guardian himself.
Eternity weighs heavily.
Aleś ty brzydki.
I have a solution.
I bear it in atonement, but your moment of existence has passed. Come and be released.
O nie, serio? Panocku, tak się nie bawimy. Na szczęście wypuszcza tylko jednego cienia na nas. Tak... Gdzie mi tam polazł? Chodź tu. Mogę się tak bawić z tobą. Tylko czy to ci odbiera coś energii? Padniemy, padniemy, to jest pewne. Fuck. Nie! Shit. Dobra, udało się uniknąć. Nie trafiłem. Okej. Szybko. Cień nie jest dla mnie wyzwaniem, ale trzy to już tak, bo potrafią nieźle namieszać. Na bok. Fuck. Dobra. To się skończy źle. Jeszcze żyjemy.
Kolejne dwa, trzy cienie. Nie wiem ile. Fuck, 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 fuck. A byliśmy tak blisko. Mam nadzieję, że gra się zapisała właśnie przed walką. Gdzie jesteśmy? Dobra, jesteśmy tutaj. Teraz przynajmniej mamy całe zdrowie. W dobrym kierunku idę? W dobrym. Od razu zeskakujemy i szukamy tego miejsca. Nie tutaj, nie tutaj, nie tutaj. I tutaj. Nie obraziłbym się, gdyby jego pasek zdrowia się nie odnowił. Siemano. Czy ty się zbugowałeś? Aha, dobra, teraz zaskoczyłeś. <laughs> Okej, spoko. Dziękuję bardzo, że pozwoliłeś mi się obić. Tak bardzo. Shit. Dobra, tej walki po prostu nie możemy przegrać. Nie ma takiej możliwości. O, właśnie. Jest. To, co miało tam być, powróciło. Okej, teraz musimy poszukać tylko portalu, żeby dostać się do świata rzeczywistego. Tutaj go raczej nie będzie. Stawiam bardziej właśnie gdzieś tutaj jest. Pyk, pyk. Przebieranie, przebieranie, przebieranki. Idziemy dalej. Dobra, tu będą te macki, którymi się za bardzo nie będę przejmował.
Apparently a single soul was not enough to activate this spirit vessel. Perhaps another specter was lurking around here somewhere.
Jaja sobie robisz? Niby gdzie ja mam go szukać? Wow, ho, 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 ho. Dobra, tu był jeden. Gdzie będzie drugi? Cholerne macki nie dają za wygraną. Dziękuję za duszę. Tutaj nikogo nie ma. Ty tutaj nie możesz się wspinać teraz. Tutaj też nikogo nie ma. Czy ja po drodze przegapiłem jakąś trumnę?
Mm, nie ma nikogo. O, dzień dobry. Chyba że zatoczyłem... Nie, nie zatoczyłem kółka. No wychodź, strumienki, wychodź, wychodź, wychodź.
I was met by the specter of the Nature Guardian, monstrously deformed since its death centuries ago.
Rejoice, creature, for today your spirit will return to the One.
Chyba sobie jaja robisz. Au. Au. No. Raziel, ty atakuj jego, nie mackę. Po co cholera nam mackę atakować? Auć. Nie udało mi się uniknąć. Ten przeciwnik jest o wiele prostszy niż poprzedni. A bo to ja po prostu przy poprzednim tak zlamiłem. Dobra, nie udało się uniknąć, ale... Co? No już po tobie, chłopie. Czy tam kobieto, bo bardziej kobiecy głos miałeś. Dobranoc. Pchły na noc. To wystarczy. Powinno wystarczyć. Zostaw te macki. Zostaw te macki i mnie nie denerwuj. Zostaw je. Oj, Raziel jest naprawdę uparty. Tutaj jest portal. Wejdź. Dziękuję ci. Przejdź. Dobra, idźmy po tą zdolność, bo ja coś czuję, że to i tak nie koniec. Jakoś będziemy musieli się stąd wydostać, a zapewne wydostanie się stąd będzie polegało na zapaleniu zniczy. Są cztery. Możliwe.
As the Reaver absorbed the souls of the nature and conflict guardians, it was imbued with the elemental power of fire with which their principles were aligned. I was now equipped to reach the pillars.
Tak, Raziel. Jesteś wyposażony, żeby dotrzeć do filarów, ale najpierw musimy się stąd wydostać. Szczególnie, że zostało nam wyjście zawalone. Dobra. Gdzie jest to... <laughs> Co ja chcę? Tu, tu jest. Podpalisz to? Nie, nie podpalisz. A może po prostu jak podejdziesz. Tak, dobra. Pierwszy.
Mm, tu. Drugi. Na samej górze są jeszcze dwa. Tylko mam nadzieję, że ta komnata, która się zawaliła, to nie jest ta komnata z tą drabiną. Ach, to jest chyba jednak ta komnata. Shit. To jakim cudem ja się teraz mam stąd wydostać? Możesz to rozwalić? Nie, nie możesz tego rozwalić. O, o. Na klepsydrę oczywiście nie wskoczysz, nie? Nie. Bo po co? Tędy wyjścia też nie ma. Ulala, ulala. A czy telekinezą tego nie możesz? Nie. W ten sposób też nie. Dobra, pomyślmy, pomyślmy. Na klepsydrę nie chcesz wskoczyć, a musimy się na górę dostać. Hmm. Jak to zrobić? Aha. Dobra. Po tej stronie coś jest? Nie, tutaj w sumie nawet nie ma gdzie iść. Dobra. Wyjdziemy stąd i tutaj. Co my tutaj mamy? Kolejny zawalony portal i... I... I co? I nic. Nie, jesteśmy na górze. Świetnie, Raziel. Okej, dobra. Jeszcze raz. <laughs> Nie w sensie jeszcze raz masz skakać, tylko jeszcze raz tędy. Współpracuj, współpracuj. Gdzie jest to coś, co ja mam podpalić? Wow! Dobranoc, dobranoc, dobranoc. Jeszcze ty. Dobra. Zanim to zrobimy, tutaj te drzwi jedne popękały i ja chciałbym... Tędy przyszedłem. Na samym początku oczywiście. O nie, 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 fuck. Nie, to w tamtą stronę, zostaw mnie. Skocz, skocz. Tędy. Dobra, już się nie bawię, nie szukam niczego, tylko idę podpalać to, co podpalać mam. Wow! Nie zauważyłem cię.
A to było gdzieś... Nie, nie tu. Tutaj. Tak? I teraz pytanie, czy ja mam... Tak. Skakuj. Podpal. Jeszcze jeden tylko, jeszcze jeden tylko. Wynosimy się stąd. I myślę, że to będzie na koniec na dzisiaj. Cudownie. Portal działa. Tylko teraz musimy go odnaleźć. To będzie najgorszy problem. Być może to tutaj. I tutaj. Jest on tutaj, czy go tutaj nie ma? Jest. Świetnie. Mm, I żeby wyjść stąd, tak, tędy. Kolejna umiejętność zdobyta. Tylko teraz musimy sobie właśnie przestawić. No, wychodź. Serio, no. Nie. To mój świat. Wam się tylko zdaje, że to jest wasz. A jeśli chcecie, żeby był wasz, to udowodnijcie, że na niego zasługujecie. Ty już chyba padłeś, co? Tak. Męczyłem truchło. No niestety. I wejście jest tutaj. Hello! Przełączymy się. Podpalimy. Podpalimy. Obrócimy jeszcze raz. I oto mamy dróżkę. Tak więc dziękuję wszystkim bardzo serdecznie za oglądanie. Do filarów pójdziemy w następnym odcinku. Trzymajcie się. Na razie.